Możemy też od Kuby zobaczyć piosenkę.
Ziomek, to jest blokowisko, tutaj co drugi rzuca tematem jak jebany LeBron James, ej, główka przy tym chodzi jak wujkowi na weselu noga. Moja brocha, żeby wujek to spropsował.
Mordko, obczaj sobie tego dissa B B S.
Chcę być groźny i się gapi, jakby był specjalny. A specjalnie to ty jesteś przyjebany, więc już bastuj i się przestań tak na mnie gapić, bo chłopaki cię szmatą przemielą jak na makaron truskawki. Czas na kulinaria, pokochałem polską kuchnię i ostatnio usłyszałem coś o twojej dupie, że jej ulubione danie to danie dupy, ale ja nie testowałem, bo nie jestem tak zepsuty. Dobra, bądźmy poważni. Wziąłem parasol, bo pada, chodnik zalewa, tak jakby Zalewski znów płakał za rapem, tym prawdziwym rapem, nie wyciem na autotune pod sample, bla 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 bla.
Ja piszę D S Z, ogólnie to asysta na W W, przeczyszczony.
Ej Kubera, to ma napierdalać jak Batkari w ringu, z głośników przy joincie, nie piwku, w chuj skilli i stylu.
Taku się zesrałem się za to, a, jak ja kocham miłość tego mojego tatusia.
Za rok moja płyta w Empiku, kumasz byku, jestem przesiąknięty dripem, aż do kości szpiku. Ja to syn koleżanki twojej mamy, ziomek, który jej się nie podoba i masz się nie martwić. To nie klasa okręgowa, tylko liga naukowa. Prosperujemy jak wielka rafineria naftowa. Się w to wpierdoliłem jak po nogi dwa chwili. Rzucam za trzy jak kary, skurwiel się nie myli. Za to jaki jestem potraciłem parę deali, ale się w to wyjebałem.
Kurwa, jaka forma, ty.
Polski moran taki feeling. Całe życie uczyłem się na błędach. Nawet raz zdarzyło się pokochać niezłą kurwę. Mama mi mówiła, żebym się w to nie pakował, a ja piłowałem sukę do odciny jak na torze. Broń Boże, nie polecam testowania tego na sobie. Toksycznie było jak na Czarnobylu, a w niej typa tylu jak u Lili Philips. Dobra kurwa, starczy o niej ryju.
Dobra, bierz ją w pizdu.
TikTokowe czopki czwarty rok mi grożą. Kurwa Leszczu, ty widziałeś kiedyś siebie w lustrze? Ostatni ziut mi cisnął, prawie się przejąłem, ale sobie przypomniałem, że w D M-ie kiszę jego dupkę. Ha, i kto jest kurwa leszczem? Mogłeś nie wychylać się przed serek tam, gdzie nie jest twoje miejsce. To ty ziutek, ale ci puściły lejcy. Bardzo kurwa, co ty taki w szoku, jakby ziomek złapał cię za pędzel. Dla takich jak ty wymyśliłem rymowankę. <clears throat> N C P C, zazdrosna kurwo, chuj ci w serce. I co spoko? No to zamknij pizdę, bo już chyba kumasz, że nie gramy szmatą w tej samej lidze. Dobra, teraz to zupełnie szczerze, bo kto w Polsce mieszka, w cyrku się nie śmieje. Jeden chuj, czy będziesz trzaskać, czy nawracać, chyba każdy z większym I Q stracił już nadzieję.
A historii tego swetra i tak byś nie zrozumiał.
Fajne. Trzeba zobaczyć. Trzeba puścić jeszcze raz, bo za drugim razem się le ten lepiej wkręci, tak jak Barry'ego.
Specjalny, a spe-
Ale nie, fajne. Podoba mi się te flow. Dobrze to idzie. Ten chyba też wydał swój najlepszy numer w życiu. Pojebał ich. Obydwoje. Barry i kurwa Kuba. No.
Ziomek to jest blokowisko, tutaj co drugi rzuca tematem jak jebany LeBron James, ej, główka przy tym chodzi jak wujkowi na weselu noga. Moja brocha, żeby wujek to spropsował. Chcę być groźny i się gapię, jakby był specjalny. A specjalnie to ty jesteś przyjebany, więc już bastuj i się przestań tak na mnie gapić, bo chłopaki cię szmato przemielą jak na makaron truskawki. Czas na kulinaria, pokochałem polską kuchnię i ostatnio usłyszałem coś o twojej dupie, że jej ulubione danie to danie dupy, ale ja nie testowałem, bo nie jestem tak zepsuty. Dobra, bądźmy poważni. Wziąłem parasol, bo pada, chodnik zalewa, tak jakby Zalewski znów płakał za rapem, tym prawdziwym rapem, nie wyciem na autotune pod sample, bla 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 bla. Ej Kubera, to ma napierdalać jak Badhari w ringu z głośników przy joincie, nie piwków, chuj skilli i stylu. Za rok moja płyta w Empiku, kumasz byku, jestem przesiąknięty dripem aż do kości, szpiku. Ja to syn koleżanki twojej mamy, ziomek, który jej się nie podoba i masz się nie martwić. To nie klasa okręgowa, tylko liga naukowa. Prosperujemy jak wielka rafineria naftowa. Się w to wpierdoliłem jak po nogi dwa chwili. Rzucam za trzy jak kary, skurwiel się nie myli. Za to jaki jestem potraciłem parę deali, ale się w to wyjebałem polski moran taki feeling. Całe życie uczyłem się na błędach, nawet raz zdarzyło się pokochać niezłą kurwę. Mama mi mówiła, żebym się w to nie pakował, a ja piłowałem sukę do odciny jak na torze. Broń Boże, nie polecam testowania tego na sobie. Toksycznie było jak na Czarnobylu, a w niej typa tylu jak u Lili Philips. Dobra kurwa, starczy o niej ryju.
Dobra, bierz ją w pizdu.
TikTokowe czopki czwarty rok mi grożą. Kurwa leszczu, ty widziałeś kiedyś siebie w lustrze? Ostatni ziut mi cisnął, prawie się przejąłem, ale sobie przypomniałem, że w D M-ie kiszę jego dupkę. <laughs> I kto jest kurwa leszczem? Mogłeś nie wychylać się przed serek tam, gdzie nie jest twoje miejsce. To ty ziutek, ale ci puściły lejcy. Bardzo kurwa, co ty taki w szoku, jakby ziomek złapał cię za pędzel. Dla takich jak ty wymyśliłem rymowankę. <clears throat> N C P C, zazdrosna kurwo, chuj ci w serce. I co spoko, no to zamknij pizdę, bo już chyba kumasz, że nie gramy szmatą w tej samej lidze. Dobra, teraz to zupełnie szczerze, bo kto w Polsce mieszka, w cyrku się nie śmieje. Jeden chuj, czy będziesz trzaskać, czy nawracać, chyba każdy z większym I Q stracił już nadzieję.
A historii tego swetra i tak byś nie zrozumiał.
Kurwa, fajna. Nie, nie wiem, czy coś lepszego było wydane od Kuby. Ja lubię tego typu flow właśnie. Nawijkę. Ładnie licznie tam jest ten poskładane to. Podoba mi się. I Bary wydał fajnie, i Kuba wydał fajnie. Obydwoje wydali chyba najlepsze numery w swoich karierach. <laughs> Pojebane. <laughs> W tym samym czasie. No.
Kuba da, robi lika. Czego robi lika?
I wjeżdżam tworzyć postać. A propos G T A, nie? To słuchajcie tego. Mhm. Lik maszyna, lik maszyna wjeżdża, lik maszyna, ale szybka lik maszyna. Poczekajcie, bo muszę znaleźć siebie. Szybciutka lik maszyna. Szybciutka lik maszyna wlatuje. To wjedzie na przykład. Najpierw wjeżdża Mufasa z Tonym. Mhm, ale słuchajcie tego, co się wpierdalam w to. Słuchajcie tego, o, a propos G T A, wyłapiecie wersik. Łapy wszyscy, łapy.
Chuj wbity w twoje luj, jak masz zachowanie
podły znaczek nie pozwoli z nami jeść przy jednym stole. D P Z reprezent. Wstaję z kolan i musiałem poukładać życie, ale z tego mam doktorat. Plany były jak na Blaugrany, miał Guardiola, ale los to pokrzyżował jak odpowiedź w bitwie worka. Nigdy kanałami tak jak w roli norka,
z podniesioną głową, nawet jak patrzyłem do pustego worka. Nie uznaję kompromisów i z wami nie gadam. Dobrze wiemy, że za kwit to byś sprzedał brata. Z życia to zrobiłem G T A na jawie. He.
Ale jak pytają, no to wszystko jest legalnie. Chłopaki mają na łbie kilka gwiazdek, ale nie tak, że management, tylko jak Most Wanted.
Ktoś mi mówił, że karma...
Spoko?
On sam rozkminia te teksty?
Chyba spoko, kurwa, co?
Zajebiście przekminione. Mimo.
Ja wam jeszcze puszczę jeden, jeszcze wam puszczę jeden, kurwa. Jeszcze wam puszczę jeden i to będzie wychodziło, to już było na drillu, jest zlikowane. Tylko muszę Mixmaster tego znaleźć, poczekajcie sekundę. I Nazywał się Mufasa i jest on ogólnie z Tonym.
na streamie to pisał?
Tony Kilo, mój serdeczny przyjaciel. E, I to jest numer, który e, ja nawijam o Tonym, a Tony o mnie, nie? Szczerze? Mega kurwa banger. Łapcie to.
Yo.
I to wychodzi teraz, na początku września.
D P Z Family.
Mm.
Nowaczkiewicz Tony, yo. Ha.
Ubrać jaka wcześniej przebierany wokół paski niż ubrania. Na wadze duże liczby, jakbym stawiał na pudziana. Duży kwit, duży hajs, dużo braw, dużo stram. Kibic prawnik bratych bloków, ja to jak Mufasa.
Jakaś bibi z OnlyFansa zaprosiła mnie na sesję. Mam koneksję z krajów latynoskich jak prezydent Tessie. Suko jak Niki Santoro, przyszedłbym po ciebie we śnie. Szerzej pada większa szafa, bagnet wbity między mięśnie.
Dużo czekał, ręka padła i nagle nie jest taki cwany.
Towar zawinięty, rany kłute, trzy lata za kraty.
To nie sen na jawie, ale koszmar z najgorszego snu.
Duży człowiek z ostrej strzela, Pan Bóg nie ładuje kul.
Skoczył.
Mufasa to jest rozpierdol.
Więcej bitew niż ty dziwko na TikToku.
Dziwko na TikToku.
Swoje wywalczyłem, charakter wyniosłem z bloku.
Nie no, Mufasa, szczerze, Mufasa rozpierdoli, nie? Mufasa to jest mega banger. No i to wszystko to są, widzowie, single, nie? To wszystko to są single, które po prostu są za słabymi numerami, które ja tak uważam, że są za słabymi numerami gdzieś na płytę. Płyta... No. Więc taki kurwa leak dostaliście, jak już, jak już polecieliśmy z leakiem, to...
Spoko. Ogólnie to y, ta pierwsza nuta, którą puszczał, bardziej mi się przysiadła niż ta druga. Ale te teksty są kurwa ciekawie rozkminione, no. Fajnie to jest porobione. Podoba mi się.